O czym pisać, żeby zainteresować przyszłych klientów? Dzisiaj zajmiemy się tym, w jaki sposób możesz dobierać tematy, żeby Twoje publikacje cieszyły się jak największym zainteresowaniem i to osób, z którymi potencjalnie później podejmiecie współpracę. Także szukamy takiego sposobu na znajdywanie tematów, żeby przyciągać potencjalnych klientów, a nie po prostu wzbudzać zainteresowanie, nazwijmy to rozrywkowe, czy takie bez związku z tym, czym się zajmujesz zawodowo. Pierwsza rzecz, od której warto zacząć, to jest odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki problem rozwiązujesz. Jak ten problem nazywa się i jak ten problem opisują twoi klienci. Czyli nie z perspektywy fachowca, eksperta, profesora <laughs> uniwersytetu, tylko z perspektywy tego odbiorcy. Co twoi odbiorcy uważają za swój problem, który dzisiaj widzą przed sobą jako pewną przeszkodę w tym, żeby pójść dalej, albo jak definiują, jak nazywają cel, który chcą osiągnąć, albo jak nazywają tak zwany wymarzony rezultat, który chcą osiągnąć. I niezależnie od tego, czy definiują go poprawnie, czy nie, ten problem, ten aktualny problem, to jest tam, gdzie jest skupiona uwaga twoich odbiorców. Czyli to jest pierwszy punkt zaczepienia z rzeczywistością, pisać o tym, co ludzie uważają za jakieś swoje wyzwanie w tym momencie, z czym próbują sobie poradzić i nazywać to tak, jak oni to nazywają, a nie nazywać to po swojemu, czyli po fachowemu, bo być może tej definicji czy tego słownictwa twoi odbiorcy jeszcze nie znają, bo jeszcze nie są dość świadomi w tym obszarze, którym ty się zajmujesz być może wiele lat, pół życia zawodowo, więc no jakby nie mają szans dorównać ci w tym głębokości i szerokości tej wiedzy, którą posiadasz. Czyli pierwsze zadanie, pierwszy krok dla ciebie to jest zrozumieć i właściwie nazwać, jaki rozwiązujesz problem dla klienta, tak jak on na niego patrzy. No dobrze, jeżeli to już mamy, możesz to zrobić w formie takiego prostego ćwiczenia. Weź czystą kartkę i napisz na górze tej kartki ten problem, jak on się nazywa. Na przykład ktoś, kto zajmuje się zdrowiem, może powiedzieć, ten problem u moich klientów to jest nadmierna waga, albo ten problem to jest ból w plecach. I teraz mówienie o powięziach, o stawach, o biomechanice w pierwszym zdaniu być może nie będzie dostarczająco celne, padające na świadomość takiego odbiorcy, tylko trzeba po prostu kontynuować tą rozmowę jego językiem, czyli jeżeli zaczynasz taką publikację, taki post, bolą cię plecy, to jest najprostsze, żeby się skontaktować z ludźmi, których bolą plecy, a nie mówić na przykład o lędźwiowo-krzyżowym odcinku kręgosłupa. Bo nie wszyscy mogą wiedzieć, co to dokładnie jest, albo że to się właśnie tak fachowo nazywa. Natomiast nasz klient nie ma powodu być ekspertem od tego, czym my się zajmujemy, bo po to nas zatrudnia, żebyśmy my tą eksperckością pomogli mu rozwiązać jakiś temat w jego życiu. Czyli na górze kartki piszemy, co to jest za problem i teraz w drugim kroku postaraj się wypisać 5 pytań albo więcej, na które ludzie szukają odpowiedzi, kiedy mają ten problem. I jeżeli masz te 5 pytań, one mogą być bardzo podstawowe i prawdopodobnie będą proste, wręcz trudnością dla moich klientów czasami jest sformułować takie bardzo podstawowe, bazowe pytania. Co to znaczy, jak to się nazywa, skąd to się wzięło, jak to rozwiązać. Proste, proste rzeczy. Jeżeli masz 5 pytań, to masz plan publikacji na cały tydzień. Codziennie możesz opublikować jeden post i po prostu odpowiedzieć na to jedno pytanie. I to wystarczy. To jest to, co ludzi najbardziej zainteresuje, bo w to są zaangażowani ze swojej perspektywy. To nie chodzi o to, że to jest ciekawe albo że to jest mądre, bo ty się na tym znasz. To dla nich nie ma znaczenia. To, co ma dla nich znaczenie, to jest to, że to jest to, co oni widzą jako pewną przeszkodę w swoim życiu w tym momencie, czytając swoją publikację. Dlatego to przykuwa wzrok i dlatego wchodzą głębiej, angażują się w to, żeby poświęcić minutę na przeczytanie twojego posta i znaleźć odpowiedź na to pytanie, bo jeżeli faktycznie to pytanie sami sobie stawiają, no to podsuwasz im na tacy odpowiedź, więc to jest duży plus. I teraz, no dobrze, mamy ten jeden problem, mamy te 5 pytań, wiem, o czym mam pisać przez tydzień i co mam zrobić w kolejnym tygodniu. W kolejnym tygodniu możesz powtórzyć to samo ćwiczenie i znaleźć inny problem, kolejny, który twoi przyszli klienci czy aktualni klienci rozwiązują, czy szukają rozwiązania, czy problem, w którym ty im pomagasz, i powtórzyć to samo. I prawdopodobnie wystarczą ci 2 lub 3 takie problemy i te 10, 15, może 20 pytań, żeby stworzyć sobie taki podstawowy zakres tego, o czym publikujesz. Dlatego, że publikowanie treści w internecie z takim celem, żeby wzbudzać zainteresowanie i budować relacje z osobami, z którymi potem w przyszłości możemy podjąć współpracę, nie polega na tym, żeby ciągle wymyślać nowe tematy. To nie jest w ogóle potrzebne i wiele osób widzę, że się tym stresuje i mówią, dobrze, wymyślę 5 czy 10 tematów, ale nie wymyślę 100 tematów, więc jak mogę publikować codziennie, 5 razy w tygodniu, rok ma 52 tygodnie, jak mam wymyśleć 250 tematów? No nie ma takiej potrzeby, dlatego że te publikacje żyją bardzo krótko i w momencie, kiedy miną te 2 lub 3 tygodnie, możesz wrócić na początek tej swojej listy i publikować znowu o tym samym. Ale to nie znaczy, że publikujesz dokładnie tą samą treść. Nie chodzi mi o to, że wrzucasz do LinkedIna czy Facebooka ten sam tekst albo to wideo, które już było kiedyś nagrane. Możesz oczywiście próbować tak robić, ale cały czas pracujesz z tą samą listą problemów i pytań. Bierzesz to pytanie, które kiedyś już na nie odpowiedź opublikowałeś czy opublikowałaś i po prostu starasz się odpowiedzieć na nowo. I po to, żeby urozmaicić te opowieści, możemy zastosować 4 filtry percepcji. O tym, na czym one polegają, opowiem Ci w innym nagraniu. I co to powoduje? To powoduje, że każdy temat możemy rozmnożyć razy 4. Czyli jeżeli masz takie pytanie, to te filtry pozwalają odpowiedzieć na nie na różne sposoby, spojrzeć na ten temat z różnych perspektyw. I to są 4 perspektywy. One zmieniają nam format publikacji, zmieniają nam język i podejście do tego problemu, czyli pozwalają Ci stworzyć zupełnie nowe publikacje, czy wideo, czy publikacje tekstowe. I teraz, jeżeli masz, przyjmijmy, że masz 3 takie problemy podstawowe, z którymi mierzy się Twój klient i masz na każdy z tych problemów wypisane 5 pytań. To teraz, jeżeli to rozmnożysz, przepuścisz przez te 4 filtry percepcji, to masz 60 publikacji. I jeżeli te tematy chcesz dalej rozwijać i <clears throat> urozmaicać sposób, w który je publikujesz i prezentujesz swoim odbiorcom, tak żeby im się nie nudziło, ale również tobie, żeby się nie nudziło, to z tych 60 tematów publikacji tekstowych możesz zrobić również 60 nagrań krótkich filmów, takich jak ten, albo nie takich jak ten, albo innych. I w tym momencie masz 120 publikacji. 120 publikacji to jest bardzo, bardzo dużo tygodni publikowania. Więc i to jest, a to tylko wychodzi z 3 problemów. Właśnie to próbuję Ci pokazać, że nie trzeba na siłę rozmnażać tych problemów, nie trzeba też skupiać się na tym, żeby opowiadać jakieś rzeczy, których zainteresowaniem masz mniejszą szansę, żeby wzbudzić zainteresowanie u swoich odbiorców, czyli jakby szukać gdzieś już na orbicie tych tematów. Po prostu warto jest być skupionym na tych kilku problemach, które pomagasz rozwiązywać klientom i opowiadać o tym, edukować ludzi wokół tych problemów, jak się je rozwiązuje, jak do nich podejść, dlaczego, skąd to się wzięło, dlaczego to jest tak, dlaczego taki sposób jest dobry, dlaczego jakiś inny sposób podejścia do tego problemu nie jest dobry. I tam jest mnóstwo wartościowych informacji, bo twoi przyszli klienci też potrzebują wejść w temat, oswoić się z tym, pozyskać informacje, jakby poduczyć się, trochę lepiej zrozumieć, z czym się zmagają, zanim wybiorą dostawcę jakiejś usługi, czy zanim wybiorą swojego nauczyciela, coacha, mentora, konsultanta, terapeutę, lektora językowego, agencję czy freelancera, który zrealizuje jakieś usługi dla tej osoby. Także ten proces jest nieunikniony i jak ostatnio przeczytałem w jednej książce, bardzo mądrej biznesowej, dzisiaj 70% klientów, którzy podejmują kontakt z dostawcą jakiejś usługi, już ma w głowie podjętą decyzję i już są wyedukowani na temat tej konkretnej firmy czy tej konkretnej osoby, jej oferty, konkurencji i dobrze są przygotowani w kontekście czego oni, co uważają, że oni potrzebują i co by chcieli kupić. Więc coraz częściej mamy do czynienia z klientem świadomym, więc żeby takich klientów przyciągać, warto jest być tym źródłem wiedzy, które powoduje, że klienci są wyedukowani i lepiej uświadomieni. I w momencie, kiedy skupiasz się na tych problemach, które ty zawodowo potrafisz rozwiązać, tak je nazywając, problemy, które rozwiązuję dla klientów, nie rzeczy, które robię, problemy, które rozwiązuję, to po pierwsze twoje skupienie, ten fokus jest na tym kliencie, a po drugie stajesz się naturalnym źródłem dla nich wiedzy, czyli jeżeli ktoś powie, to jest osoba, do której mam zaufanie, bo widać, że jest świetnym fachowcem, to jesteś pierwszą osobą na liście potencjalnych dostawców jakiejś usługi. I o to nam w końcu chodzi. Także tworzymy tą listę problemów, do każdego 5 pytań, publikujemy i obserwujesz, jakie to powoduje zainteresowanie, czy które pytania są najbardziej popularne. Oczywiście w kolejnych iteracjach, w tych kolejnych cyklach warto się skupić na tych, które wzbudzają najwięcej komentarzy, najwięcej pytań, najwięcej kontaktów oczywiście z tobą. No i w którymś momencie zobaczysz, że pula tematów, o których ty publikujesz, jest bardzo ograniczona i tak ma być. Jedyną osobą, której będzie się wydawało, że w kółko mówisz to samo i że to jest nudne, będziesz ty. Dlatego, że twoja treść trafia do twoich odbiorców w sposób nieprzewidziany i chaotyczny. To znaczy nie ma takiej szansy, żeby wszyscy twoi znajomi na dowolnej platformie social media przeczytali wszystkie twoje publikacje czy obejrzeli wszystkie twoje wideo. Jest to bardzo trudne, chyba że ktoś tak się bardzo wkręci w te twoje tematy i w ten twój content, że otworzy profil i będzie przeglądać te publikacje jedna po drugiej. To tak, ale to jest dobry sygnał. Natomiast w momencie, kiedy to naturalnie, organicznie wyskakuje ludziom na ekran, no to mamy za każdym razem szansę trafić do kilku, maksymalnie kilkunastu procent naszych odbiorców, więc Bardzo wiele potrzeba takich powtórzeń, żeby ludzie się zorientowali i zobaczyli, ja już chyba o tym słyszałem. Ale nawet jak usłyszą o tym samym po raz kolejny, a szczególnie jeżeli opowiadasz w trochę inny sposób, bo zastosujesz te cztery filtry percepcji, to jeszcze lepiej, bo się upewnią, że to, co już wiedzą, to faktycznie tak jest, bo ty to potwierdzasz. Także tutaj ten system jest bardzo prosty i tu są same plusy. Zachęcam cię, żeby pracować w ten sposób ze swoją treścią i zobaczysz, jakie są wyniki, tylko również proszę o odrobinę cierpliwości, bo to jest wymagane. Dzięki i do zobaczenia.